Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku wideopodcastu Czystej Gospodarki i Impactu Gospodarka na nowo. Ja nazywam się Maryjka Szurowska, jestem z Czystej Gospodarki, a dzisiaj ze mną w studio jest Monika Grzelak, zastępca dyrektora Centrum Inwestycji w P A I H.
Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, cześć. Słuchaj, za nami dwa lata, prawie dwa lata pandemii. Mówi się o tym, że bardzo ona dużo zmieniła na świecie. Czy zmieniła też profil inwestora w Polsce?
Pandemia zmieniła profil inwestycji w Polsce. Może nie tyle inwestora, ale rzeczywiście widzimy, że pojawiają się inwestycje o dużo większej wartości.
Mhm.
Czy to jest bezpośrednio związane z pandemią? Pewnie nie, nie będziemy potrafili sobie odpowiedzieć na to pytanie. Natomiast inwestorzy, z którymi się spotykamy, mówią o tym, że pandemia wpłynęła na poziom konsumpcji, zwiększyła poziom konsumpcji. Więcej siedzimy w domu, więc kupujemy w domu, do domu różne przedmioty, z których do tej pory korzystaliśmy w biurze. Nie wiem, przykładem może być chociażby ekspres do kawy.
Wiedziałam, że padnie ten przykład. <laughs>
E, Więc pojawiają się nowe inwestycje, które są odpowiedzią na te zwiększone potrzeby konsumentów.
Mhm. Poprzez nowe inwestycje masz na przykład na myśli, nie wiem, fabrykę ekspresów do kawy.
Przykładowo, tak?
Mhm.
Akurat takiej inwestycji nie mamy, tak? Ale nie chcę mówić tutaj o szczegółach, bo większość inwestycji, które aktualnie prowadzimy, są, krótko mówiąc,
Ściśle tajne.
ściśle tajne. <laughs>
A czy możesz po- powiedzieć tak bardzo enigmatycznie, jakie to są chociażby sektory, w co, w co w tym momencie inwestuje się w Polsce?
Od lat króluje elektromobilność.
Mhm.
Jeżeli popatrzymy na ostatnie pięć lat, to rzeczywiście większość projektów, które prowadzimy, czy może nie większość, ale pod względem liczby projektów w podziale na sektory, no to właśnie króluje elektromobilność i motoryzacja. Mamy też sporo projektów z tak zwanego sektora usług nowoczesnych, czyli centra usług wspólnych, centra I T, centra typu B P O.
Mhm.
Chociaż tutaj też jakby zauważamy, że nieco się ten profil w ramach sektora usług nowoczesnych zmienił, ale o tym może za chwilę.
Zaraz do tego przejdziemy.
E, tak, e, mamy też sporo projektów z branży spożywczej. E, powiedzmy, że ostatnie pięć lat to tak naprawdę mm, sektory są te same, mniej więcej.
Czyli nie zmieniła się, nie zmienił się profil inwestycji, tylko skala inwestycji.
Skala inwestycji, tak.
I wspomniałaś, że nie, że, że nie dojdziemy do tego, dlaczego tak się wydarzyło, natomiast może z rozmów z inwestorami, tudzież jakby ze swojej własnej praktyki masz jakieś przypuszczenia, dlaczego tak może być.
To, o czym powiedziałam, czyli ta zmiana konsumpcyjna, która nastąpiła w wyniku pandemii, na pewno jest ważnym czynnikiem, który wpływa na tego, jakie są inwestycje i jakie są ich poziomy.
Mhm. Czyli nie ma to nic wspólnego z tym, że Polska sobie fantastycznie poradziła z pandemią, że odnotowujemy wzrosty i że na, nasza gospodarka gdzieś tam się prężnie wygrzebuje, tylko jest to po prostu jakiś tam globalny trend zwiększonej konsumpcji.
No tak, tylko że to, że te inwestycje rozważają w ogóle Polskę, czy lokują się w Polsce, no to jest właśnie wynik tego, że mamy dobrą ofertę dla nich.
Mhm. Jako P A I H czy jako gospodarka?
Jako P A I H i jako gospodarka. <laughs> Oczywiście jako gospodarka, my jako P A I H no, oferujemy im pomoc i no, myślę, że to też jest ważny czynnik.
Dobrze, to powiedz, jaką pom- na jaką pomoc mogą liczyć inwestorzy, którzy chcą zainwestować w Polsce?
Przede wszystkim to jest wsparcie nasze, czyli P A I H-u, czyli Centrum Inwestycji, już w takich kwestiach doradczych, tak? My po prostu bierzemy ich za rękę i prowadzimy, przedstawiamy im tą polską gospodarkę, pomagamy im szukać odpowiedniego miejsca, gdzie mogą tę swoją fabrykę czy też Centrum Usług Wspólnych ulokować. Pomagamy im w negocjacjach z partnerami lokalnymi, pomagamy im zgromadzić dane, które im są potrzebne do tego, żeby um, przygotować business case i podjąć decyzję, tak, robimy tę fabrykę właśnie tutaj w Polsce.
Czy ta zmiana wolumenu inwestycji, tudzież wartości inwestycji w jakiś sposób wpłynęła na waszą pracę wewnętrzną?
Mhm. No na pewno mamy tej pracy bardzo dużo. Zmieniła się też trochę nasza oferta, bo jeżeli przychodzą do nas inwestorzy, którzy mają, którzy planują inwestycje wartości kilkuset milionów euro albo nawet kilku miliardów, no to wiadomo, że ta oferta nie może być standardowa, tylko musi być dopasowana do ich potrzeb.
Mhm.
Wiadomo, że ich żądania i oczekiwania, może nie tyle żądania, ale bardziej oczekiwania co do tego, w jaki sposób my zareagujemy na taką inwestycję, są też większe w momencie, kiedy oferują nam de facto wielomiliardowe często inwestycje.
Mhm. Czyli tak naprawdę musicie się jeszcze bardziej profesjonalizować.
Tak, właśnie do tego <laughs> zmierzamy.
<laughs> No to dobrze, to, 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 to z pewnością na korzyść. Czy wprowadziliście jakieś programy takie stricte pandemiczne, żeby jakoś tam wesprzeć nowe trendy w inwestycjach?
Mhm. Nie tyle wprowadziliśmy nowe programy, co trochę znowelizowaliśmy program tak zwanych grantów rządowych.
Istniejący. Mhm.
I też nie tyle my, co bardziej Ministerstwo Rozwoju i Technologii, które no, jest właścicielem tego programu i finansuje te granty. Natomiast my jesteśmy operatorem, to znaczy przyjmujemy wnioski od inwestorów, właściwie informacje o projektach, które chcą realizować i robimy taką wstępną ocenę i rekomendacje. Program zmienił się w kwietniu tego roku w odpowiedzi na sytuację covidową, na sytuację pandemiczną. Zostały znacząco obniżone progi wejścia, czyli poziom nakładów inwestycyjnych, który jest wymagany, żeby móc ubiegać się o wsparcie, i poziom zatrudnienia.
Mhm.
Ten, ta zmiana została wprowadzona do końca tego roku, czyli no jeszcze miesiąc.
Jeszcze miesiąc. A powiesz, jakie mniej więcej są to progi?
E, tak, zależy od wielkości firmy e, to i, i zależy też od rodzaju e, realizowanej inwestycji. E, Program jest e, podzielony na e, kilka rodzajów, czy dopuszcza realizację kilku rodzajów inwestycji. Pierwsza z nich to są inwestycje strategiczne, czyli takie, które wymagają w przypadku dużych firm nakładów na poziomie osiemdziesięciu milionów złotych i otworzenia pięćdziesięciu miejsc pracy.
Mhm.
Potem mamy inwestycje tak zwane innowacyjne, czyli to są inwestycje, których jeszcze nie mamy w skali kraju pod względem produktów lub procesu. Produktu, który zostanie wytworzony lub procesu wytwarzania. I mamy też dofinansowanie dla tak zwanych centrów usług wspólnych, centrów usług biznesowych.
i centrów badawczo-rozwojowych.
To skoro jesteśmy przy centrach usług wspólnych, e, wspominałaś wcześniej w naszej rozmowie, że tutaj się zmienił trochę profil w ogóle inwestycji, rodzaju inwestycji.
Mhm. Mhm.
E, czy możesz trochę rozwinąć tę myśl?
Tak. Um, jeszcze kilka lat temu e, mieliśmy do czynienia z inwestycjami właśnie typu Centrum Usług Wspólnych, czyli um, zagraniczny inwestor, chociaż nie tylko, być może też i polska firma, e, tworzy takie centrum, w, w ramach którego obsługuje swoją grupę w zakresie procesów księgowych, finansowych, I T, kadrowych, no generalnie takiej, tak, outsourcing, ale na potrzeby, na potrzeby grupy bądź na potrzeby innych podmiotów.
Typowy outsourcing.
I pojawiało się inwestycje czasami bardzo duże, czyli takie tworzące nawet tysiące miejsc pracy.
Mhm.
W ostatnich latach, i tutaj mówimy o tych latach pandemicznych, ale też i, i, i w dwa tysiące dziewiętnastym roku, aż tak dużych inwestycji już nie było. Natomiast jest bardzo duży nacisk na inwestycje w sektorze I T czy inwestycje typu badawczo-rozwojowe, też najczęściej powiązane właśnie z rozwojem oprogramowania.
Mhm.
I to są zazwyczaj inwestycje o dużo mniejszej skali, jeżeli chodzi o liczbę tworzonych miejsc pracy, ale oczywiście o dużo wyższej skali, jeżeli chodzi o te nakłady, planowane koszty pracy, tak? Bo to są te stanowiska, które będą tworzone, są dużo lepiej opłacane, tak, i bardzo wysoko wykwalifikowane.
Wysoko wykwalifikowane. Mhm. Czy my w ogóle w Polsce mamy kadrę pod takie miejsca pracy?
Mamy tę kadrę i też staramy się działać, żeby, żeby tej kadry przybywało. Mogę Ci opowiedzieć o takim programie, który akurat mam przyjemność koordynować w ramach P A I H U. To jest program Poland Business Harbor.
Okej. Mhm.
Program, który powstał w dwa tysiące dwudziestym roku w wrześniu jako odpowiedź na sytuację na Białorusi.
Mhm.
Po wyborach zauważyliśmy, że wielu przedsiębiorców zaczyna się rozglądać i szukać możliwości przeniesienia się z Białorusi do Polski.
Tak, był taki moment, kiedy media rozpisywały się o tym, że, że bardzo wielu specjalistów I T właśnie przenosi swoje biznesy z Białorusi do Polski.
Tak. I nie tylko są to biznesy przenoszone, natomiast ten program umożliwia też relokację osób.
Mhm.
Głównie specjalistów I T. Oni otrzymują taką specjalną wizę, która pozwala im pracować już od pierwszego dnia pobytu w Polsce bez żadnych pozwoleń dodatkowych na pracę. Mogą też rejestrować własną działalność gospodarczą, co wcześniej nie było możliwe. Więc jest to dla nich spora zachęta, żeby, żeby do Polski się przenieść. Tym bardziej, że sytuacja, ich sytuacja na Białorusi się nie poprawia.
Niestety nie. Um, Czy możesz powiedzieć, ilu mniej więcej przedsiębiorców udało się w ten sposób zrelokować?
Tak, w tej chwili zrelokowaliśmy czterdzieści, około czterdziestu firm różnej wielkości.
Mhm.
Są to małe firmy, średnie firmy, ale też i duże firmy, globalne marki, które funkcjonowały sobie na Białorusi, jednak po tamtych wydarzeniach uznały, że jest to zbyt niestabilna, zbyt niestabilne miejsce i postanowiły przenieść się właśnie do Polski. Z bardzo pozytywnym efektem, bo nie tylko przeniosły swoich pracowników, ale też utworzyły nowe miejsca pracy dla pracowników tutaj.
Mhm.
I teraz mamy jeszcze około czterdziestu kolejnych firm, z którymi pracujemy, więc no pewnie ta liczba przeniesionych firm się podwoi.
Czyli ten proces tak naprawdę cały czas trwa. To nie jest tak, że te zeszłoroczne wybory wpłynęły tak pikowo, czy tudzież pojedynczo na, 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 na sytuację, tylko cały czas gdzieś tam pozyskujemy nowych przedsiębiorców.
Tak. Zgłaszają się do nas cały czas przedsiębiorcy z Białorusi. Dodatkowo w lipcu, jeżeli dobrze pamiętam tego roku, pro, program został rozszerzony o kolejne kraje.
Mhm.
Dodaliśmy Rosję, dodaliśmy um, Ukrainę, dodaliśmy Armenię, Mołdawię i chyba o niczym nie zapomniałam.
Aha.
W każdym razie tutaj już powodem niekoniecznie jest sytuacja polityczna oczywiście, natomiast jest właśnie potrzeba poszukiwania też pracowników z I T. I to jest trochę odpowiedź na prośby naszych inwestorów, przedsiębiorców, którzy i tak rekrutowali na Ukrainie czy rekrutowali w Rosji.
Mhm.
I dzięki temu programowi mogą to robić po prostu szybciej.
I rozumiem, że wszyscy mają takie same prawa, to znaczy, tak jak wspomniałaś o tym, że z Białorusi osoby chcące jakby rozpocząć pracę w Polsce mogą liczyć na wizę od pierwszego dnia ich pobytu tutaj, tak samo z Armenii, Rosji, Mołdawii i tak dalej.
Tak, otrzymują dokładnie tę samą wizę, też mogą przyjechać z rodziną, też mogą zakładać działalność gospodarczą, także prawa są te same. Różni się troszeczkę proces aplikowania o wizę, bo pracownicy spoza Białorusi muszą dodatkowo przedstawić potwierdzenie, że jakiś pracodawca w Polsce chce ich zatrudnić.
Okej, i czy zainteresowanie jest równie duże jak w przypadku Białorusinów?
Um, Może nie jest aż tak duże jak w przypadku Białorusinów, no bo to jednak zupełnie inna sytuacja polityczna. Natomiast też jest duże, chociaż mówimy tutaj o zainteresowaniu wśród indywidualnych pracowników, a niekoniecznie firm, tak? No, firmy też są, pojawiają się takie, które chcą skorzystać z tej możliwości, żeby rozszerzyć swoją działalność, może niekoniecznie przenieść, ale rozszerzyć swoją działalność w Polsce dzięki temu programowi.
Mhm.
Natomiast to rozszerzenie jest skierowane przede wszystkim na pozyskiwanie pracowników ze wschodu.
Jak to wygląda w kwestiach językowych? Bo tutaj no, oczywiście Białoruś, białoruski język jest dosyć podobny do polskiego, niemniej jest to inny język.
Mhm.
Czy, czy wszystkie formalności odbywają się w języku osób, które się o nie ubiegają, czy też w, w, po angielsku, po polsku? Jak to wygląda?
Um, mogę to po- powiedzieć, jak to wygląda z naszego punktu widzenia. Um, my współpracujemy z firmami, zazwyczaj komunikujemy się po angielsku.
Mhm.
Jeżeli jest taka potrzeba, jeżeli druga strona nie zna angielskiego, wtedy komunikujemy się po rosyjsku. Mamy osoby, które znają ten język, więc komunikują się po rosyjsku.
Okay.
Wizy są załatwiane już w konsulatach, więc konsulowie zazwyczaj też posługują się językiem danego kraju.
Czyli nie mamy barier językowych. E, powiedz, jak widzisz przyszłość tego programu?
Myślę, że przyszłość programu jest, myślę, że program będzie kontynuowany. Czasami chodzą głosy, że może być też rozszerzony o kolejne kraje lub o inne specjal- specjalności.
Właśnie o to chciałam zapytać.
Natomiast jest wielu, wielu partnerów tego programu, przede wszystkim K P R M, GovTech, Ministerstwo Rozwoju i Technologii, P A R P, P A I H, więc jest to kwestia oczywiście porozumienia pomiędzy wszystkimi partnerami i program jest odpowiedzią na aktualne potrzeby. Jest dynamiczny, dostosowujemy go do, do potrzeb i przedsiębiorców, którzy już tutaj są, i też naszej gospodarki.
Wspomniałaś o nowych krajach i nowych specjalizacjach. Czy możesz uchylić rąbka tajemnicy?
Nie, bo to jest na jeszcze tak wysokim poziomie ogólności i rozważań, że, że na ten moment ciężko tutaj mówić o jakie specjalizacje byśmy chcieli ten program rozszerzyć, czy też jakie kraje.
Okej, to zostawmy ten temat na chwilę na bok, na boku. Wspominaliśmy o inwestorach i o ich zmianach spowodowanych pandemią.
Mhm.
Teraz gdzieś tam wychodzimy z tej pandemii, miejmy nadzieję.
Mhm.
Czego się spodziewasz w tym, w te, w tej materii? Czy, czy ten trend zwiększania jakby inwestycji kapitałowo się utrzyma?
<clears throat> Trend się zapewne utrzyma, bo wynika on też z, z naszych zmian społecznych i, i, i konieczności automatyzacji wielu procesów, tak żeby jednak zmniejszyć zapotrzebowanie na pracowników, z którymi no, jest różnie, pewnie w zależności od regionu.
Mhm. Pomimo programu Zasysu ze Wschodu.
Tak, chociaż ten program jest skierowany na pracowników tych I T, a inwestycje, o których mówimy, te najbardziej kapitałochłonne, to są zazwyczaj już te inwestycje produkcyjne.
Mhm.
No i oczywiście inwestorzy, którzy mają u nas zakłady produkcyjne, też jak najbardziej korzystają z tych pracowników ze wschodu.
Mhm.
I chociaż nie w ramach programu P B H, to i tak pracownicy ze wschodu mają znacznie ułatwiony dostęp do rynku pracy. Więc właśnie ze względu na ograniczenia <clears throat> ilości tworzonych miejsc pracy, te inwestycje są coraz bardziej zautomatyzowane, no i co za tym idzie, coraz bardziej kosztowne i kapitałochłonne, więc ten trend z pewnością się utrzyma.
Bardziej kapitałochłonne. Mhm. Masz jeszcze jakąś obserwację co do przyszłych trendów?
Ech. No na pewno w kolejny rok powinien być równie pozytywny jak, jak ten obecny. Obecny rok będzie, myślę, że rekordowy, bo już po jedenastu miesiącach zbliżyliśmy się do wartości osiągniętej w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
A jeszcze wiemy, że kilka inwestycji zostanie ogłoszonych, więc myślę, że można już teraz o tym powiedzieć, że, że rok będzie rekordowy. Natomiast też rekordowa jest właśnie liczba projektów i, i, i poziom ich nakładów. Więc nawet jeżeli nie wszystkie się zrealizują, no to częściowo zrealizują się w kolejnym roku, więc myślę, że w przyszłym roku też jeszcze będzie dobrze. <laughs> Tak, natomiast my oczywiście działamy, żeby, żeby tych inwestycji um, ściągać jeszcze więcej, ale też takich, jakich, jakich byśmy chcieli, czyli właśnie tworzących już bardzo wysoko specjalizowane, wysoko wyspecjalizowane miejsca pracy i w takich sektorach priorytetowych dla nas.
Będziemy bić rekordy. <laughs> To miejmy nadzieję, że dokładnie tak będzie. Dziękuję Ci bardzo za tę rozmowę.
Dziękuję również.
A Państwa zapraszam na kolejne odcinki naszego wideo podcastu.